Cześć, z tej strony Łukasz Zając. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się naprawami samochodów oraz odczytywaniem i analizą kodów błędów podczas diagnostyki. Jeśli chcesz wiedzieć, co naprawdę oznaczają te tajemnicze liczby na ekranie, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Kod błędu P dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt dwa brzmi jak nie wykryto ciśnienia turbosprężarki doładowania, mechaniczne. Często w oprogramowaniu skanera O B D dwa nazwa może mieć angielską pisownię turbocharger slash supercharger boost pressure not detected, mechanical. Opis techniczny i dekodowanie błędu P dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt dwa. Zapisany kod błędu P dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt dwa wskazuje, że moduł sterujący P C M wykrył problem w układzie turbosprężarki lub doładowania. W tym przypadku brak wykrytego ciśnienia doładowania jest spowodowany usterką mechaniczną. W układach z wymuszoną indukcją ciśnienie wlotowe musi być zmieniane i regulowane w zależności od mocy wymaganej w danym momencie. W tym celu wykorzystywany jest zawór regulacji doładowania. Jest on monitorowany i kontrolowany przez moduł sterujący silnika w celu zapewnienia silnikowi idealnej mieszanki paliwowo-powietrznej. Odbywa się to poprzez mechaniczną regulację łopatek turbosprężarki slash doładowania. Łopatki są odpowiedzialne za regulację ilości doładowania, które doprowadza powietrze do komory spalania. Jeśli P C M utraci kontrolę nad doładowaniem, prowadzi to do nieregularnej pracy silnika. Kod błędu P dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt dwa jest aktywowany, gdy moduł sterujący silnika wykryje, że wystąpiła usterka mechaniczna, w której ciśnienie doładowania nie jest wykrywane. W takim przypadku wskazywany jest konkretny problem, a mianowicie problem mechaniczny. Sterownik aktywuje wówczas lampkę ostrzegawczą silnika. M I. Błąd jest rejestrowany w pamięci jako usterka systemu kontroli doładowania. Aktywacja lampki kontrolnej M I L na desce rozdzielczej może zająć kilka cykli usterek. Objawy usterki. Głównym objawem usterki P dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt dwa dla kierowcy jest zapalona lampka M I L, Malfunction Indicator Light. Jest ona również określana jako lampka kontrolna silnika lub po prostu lampka kontrolna silnika. Może również objawiać się jako zapali się lampka kontrolna check engine na panelu sterowania. Kod zostanie zapisany jako usterka, wahania obrotów, a także próby zgaśnięcia na biegu jałowym, szarpanie zapłonu na biegu jałowym lub pod obciążeniem. Silnik nie może przyspieszyć, a reakcja przepustnicy nie reaguje. Zmniejszona wydajność silnika, zwiększone zużycie paliwa.
Może również występować zwiększony hałas silnika, stukanie i grzechotanie. Pojazd może przejść w tryb awaryjny. Poziom nasilenia jest średni do wysokiego, w zależności od objawów. Błąd P dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt dwa nie powinien być ignorowany, ponieważ grozi uszkodzeniem wewnętrznych elementów silnika. Dlatego w interesie użytkownika leży jak najszybsze usunięcie usterek w układzie wymuszonej indukcji. Przyczyny błędu. Kod P dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt dwa może oznaczać, że wystąpił jeden lub więcej z poniższych problemów. Turbosprężarka mogła ulec awarii. Czujnik ciśnienia doładowania jest uszkodzony. Korozja powodująca wysoką rezystancję złączy lub styków. Zużyta lub zwarta wiązka przewodów. Zatkany lub uszkodzony filtr powietrza. Wycieki powietrza w układzie podciśnienia. Nieszczelności często występują w zbiorniku podciśnienia. Czasami przyczyną jest wadliwy moduł P C M. Jak wyeliminować lub usunąć kod błędu P dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt dwa? Kilka sugerowanych kroków do rozwiązywania problemów i usuwania kodu usterki P dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt dwa. Odczytaj wszystkie zapisane dane i kody błędów za pomocą skanera Opti. Wyczyść kody błędów z pamięci komputera i przetestuj samochód, aby sprawdzić, czy błąd P dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt dwa pojawi się ponownie. Sprawdź czujnik ciśnienia doładowania. Sprawdź turbosprężarkę. Sprawdź przewody podciśnienia pod kątem nieszczelności. Sprawdź filtr powietrza, może wymagać wymiany. Sprawdź złącze i okablowanie pod kątem uszkodzeń, luzów i korozji. Sprawdź moduł P C M. Diagnozowanie i rozwiązywanie problemów. Turbiny zwykle obracają się z niewiarygodną prędkością od stu tysięcy do stu pięćdziesięciu tysięcy obrotów na minutę. Nie tolerują niewyważenia lub braku czystego oleju w łożysku. Proces diagnozowania błędu P dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt dwa najlepiej rozpocząć od najczęstszych problemów z turbosprężarką. Będą one wymagały narzędzi takich jak miernik podciśnienia i czujnik zegarowy. Sprawdzanie podciśnienia. Sprawdź, czy silnik pracuje prawidłowo, bez skoków zapłonu lub kodów związanych z wadliwym czujnikiem detonacji. Następnie sprawdź, czy zaciski na wylocie turbosprężarki, chłodnicy międzystopniowej i korpusie przepustnicy są szczelne. Sprawdzić szczelność kolektora dolotowego, w tym przewodów podciśnieniowych. Zdemontować dźwignię przepustnicy. Ręcznie uruchom zawór, szukając zablokowanego zaworu powodującego spadek doładowania. Szukając nieszczelności, zwróć szczególną uwagę na zbiornik podciśnienia. Jest on częstą przyczyną tego problemu. Pomiar ciśnienia doładowania. Kontrola turbosprężarki. Zlokalizuj podciśnienie bez otworów w kolektorze dolotowym i zainstaluj miernik podciśnienia. Uruchom silnik.
Na biegu jałowym silnik powinien mieć podciśnienie jeden do jeden przecinek pięć atmosfery. Jeśli jest ono niższe niż jedna atmosfera, katalizator jest uszkodzony i nie dopuszcza doładowania. Szybko przyspiesz silnik do pięciu tysięcy obrotów z min i zwolnij przepustnicę, obserwując wskaźnik podciśnienia, który wskazuje ciśnienie doładowania. Jeśli ciśnienie doładowania wzrośnie powyżej jeden przecinek trzy atmosfery, oznacza to, że zawór obejściowy jest uszkodzony. Zatrzymaj silnik i pozwól mu ostygnąć. Zdejmij przewód wydechowy z turbiny i zajrzyj do środka, aby upewnić się, że łopatki nie ocierają się o obudowę. Poszukaj wygiętych lub brakujących łopatek lub oleju w turbosprężarce. Obróć łopatki ręcznie, szukając oporu wskazującego na nieprawidłowe działanie turbosprężarki. Sprawdzić przewody olejowe od bloku cylindrów do łożyska środkowego i przewód powrotny od łożyska do miski olejowej pod kątem wycieków. Umieść tarczę na wylocie turbiny i obracaj wałem turbiny. Jeśli luz osiowy przekracza zero przecinek zero zero trzy, łożysko środkowe jest uszkodzone. Okablowanie i czujnik ciśnienia. Jeśli po wszystkich kontrolach nie stwierdzono żadnych problemów, ale kod P dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt dwa nie zniknął, należy sprawdzić komponenty elektryczne. Należy przetestować czujnik i powiązane z nim obwody. Odłącz wiązkę przewodów i przetestuj obwód sterujący. Upewnij się, że w obwodzie zasilania obecne jest napięcie dwanaście woltów. Powinno się ono pojawić po włączeniu zapłonu. Jeśli nie są obecne lub są obecne, gdy zapłon jest wyłączony, napraw okablowanie od P C M do czujnika. Sprawdź, czy połączenie z masą jest bezpieczne. Podłącz żarówkę testową do akumulatora dodatniego i dotknij drugiego końca do obwodu uziemienia czujnika. Jeśli lampka kontrolna nie zaświeci się, oznacza to wadliwy obwód. W których pojazdach ten problem występuje najczęściej? Problem z kodem P dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt dwa może wystąpić w różnych samochodach, ale zawsze istnieją statystyki, w których ten błąd występuje najczęściej. Oto lista niektórych z nich: Citroen C cztery, C pięć, Dodge, Ram, Fiat Ford Mazda, C X pięć, Opel, Astra, Peugeot trzy tysiące osiem, trzysta osiem, Volkswagen, Tiguan, Touran, Gazelle, Cummins, Next. Przy kodzie błędu P dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt dwa czasami można znaleźć inne usterki. Najczęstsze są następujące: P dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt jeden, P dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt trzy, P dwieście dwadzieścia sześć B.